Szumisz mi, rzeko, pieśnią odwieczną, źródeł prawiecznych niesiesz wołanie, odbite echem skalistych turni, co nad źródłami pieczę trzymają. Spływasz wodami słowackiej ziemi, bratniej słowiańskiej mowy, natury i naszą polską porywasz w bystrza i razem niesiesz w świata przestrzenie. Mój Popradzie, nie zawsze tak mówiłam o tobie. Byłeś zwyczajną rzeką, która sobie płynie, bo taka jest natura każdej rzeki. Patrzyłam w twoje wody, bo lubię ten nieustanny ruch i ten szum zmienny co sekunda, choć pozornie monotonny, niezmienny. Wtedy płyną też nasze myśli. Spacer nad Popradem był zawsze przyjemnością, ale pewnego dnia ktoś powiedział: idziemy w górę, zobaczysz, jak ten Poprad kocha nasze miasteczko, jak go obejmuje z czułością. Zobaczysz mój Poprad. Widok z wzniesienia nad rzeką, wzniesienia, na którym stała samotna kapliczka, był rzeczywiście niezwykły, bo był to czas, kiedy zbocze poniżej było jeszcze niezarośnięte jak dziś. Zobaczyłam Poprad przytulający się do brzegów po stronie Hanuszowa, obojętny na willę Bronka i dwie inne na swoim prawym brzegu. A kiedy minął willę Orlęta i zabrał z sobą bystry nurt Czercza, przetoczył szybko swoje wody pod mostem i przymilnie podpłynął pod prawy brzeg ku Zawodziu Łazienkom. Zaraz potem wywinął się meandrem w lewo i tak popłynął swoją drogą, a raczej korytem dalej. Zapatrzona w urodę miejsca usłyszałam: Dunajec na niego czeka. I popłynęły moje myśli gdzieś dalej, gdzieś w nieznane, jak płynie rzeka, jak płynie Poprad. Milczałam i milczał towarzysz wspólnej wędrówki. Tę ciszę wokół i w nas przerwał krótki, cichy śmiech. Popatrz tam, na Nakło, wielki teren z kępami zieleni. I ta kępa prawie na końcu. Tam kiedyś był cmentarz choleryczny, ale o tym opowiem ci kiedyś później. A teraz posłuchaj, bo musisz uważać, spacerując nad Popradem, bo jakiś topielec może cię uwieść. Żartuj sobie, w topielce, mamuny i inne strachy już dawno nie wierzę.
A ja znam kobietę, która opowiedziała mi o przygodzie, jaką miał jej mąż z topielcem. I to zdarzyło się tam. Popatrz, tam gdzie się idzie do Kokuszki wzdłuż Popradu. Popatrz na te skały sterczące z wody, na te potężne głazy. Zawsze tu były i są, choć nurt bystry, przetoczyły się po wodzie, a one są. Na tych kamieniach w księżycowe noce siadają topielce. Teraz ja się roześmiałam. Posłuchaj, albo nie. Lepiej jak usłyszysz to od niej, od Marii Srokowej, która kiedyś pytana o różne sprawy z przeszłości Piwnicznej, opowiedziała mi wiele ciekawych rzeczy. Było to chyba w 1980 roku. Ona miała wtedy blisko 80 lat. Posłuchaj właśnie o Popradzie i...
Pewnego razu poszedł, a to tam za dolinami, za tą krzyżem, tam cabo, cabo. I tam się ryby biorą. A księżyc świeci, tak pięknie księżyc świeci. On tak, a tu patrzy, a tam takie kamienie wielkie, jak na Kokuskie idzie, tam takie kamienie są. Siedzi coś na kamieniu. Siedzi taką głowę wielką i tak cap, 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 te kamienie bawi się, tak cap. Tata patrzy, no co on tam coś cabo. Ruszają się. Ale tata zbiera te ryby i wyciskuje, wyciskuje. Leży. Ej, przybliżyło się, leży z tego kamienia do taty. Tata nie wie, myślewcy, bierze to i ucieka, a to szło za nie. Tata szło, szło za. Tata ucieka koło tego krzyża, tam jest krzyż. Potem się to wróciło. Tata przyszedł do domu i ja buchnął drzwi tak, się aż drzwi się przewróciły. Ze strachu, że go tąpielec gonił.
A to co to było?
Tąpielec, duch wodny.
Aha, taki wodny duch.
Wodny duch.
Jak to wyglądało?
No on człowiek był taki duch czarny.
Całkiem jak człowiek, czy trochę inny?
Jak człowiek. No ja nie byłam przy tym, ale jak wylazł z wody, tak leciało za ulicą. Wyszedł z wody, jak człowiek.
No, opowieść trochę przeraża, ale ja wiem, że miejsca niezwykłe pobudzają wyobraźnię człowieka, a to jest niezwykłe i sama ulegam jego urokowi. Tu czuję odwieczność Popradu, jego doliny, mojego Popradu, naszej rzeki. I słucham jej śpiewu, śpiewu rzeki, bez której źródeł i nurtu nie ma życia. Nie ma życia ani wszystkiego, co piękne i wzruszające w Dolinie Popradu.
Rzeko pamięci, słucham Twoich pieśni z głębin zamierzchłe dzieje wyławiam, gdy z czystych źródeł spływasz odrodzeniem, by w czas nowego miniony się prześnił. Popradzie bystry, wieczne Twoje wody ku niebu lotnym wznosząc się obłokiem, przewędrowały ogromne przestworza. Życiorodnym deszczem wróciły w dolinę, nurtem zmartwychwstałym znów płyną. Wciąż płyną.